No patrzcie, jak slipa. Przysypie.
No, witajcie kochani.
Witajcie u Beci w kuchni.
Tak, dzisiaj u mnie w kuchni, bo ja dzisiaj byłam na czym?
Na pazurkach.
Na pazurkach. No i oczywiście jak byłam na pazurkach, ładne, bardzo mi się podobają. Tam ktoś pisał, że ten, jak pani może cały czas mieć takie same paznokcie, co nie ten sam kolor? Bo mi się on podoba. Ja robię tak, jak mi się podoba. Nie będę robić co innego, tym bardziej, że jeszcze, nie wiem, czy tam ktoś y, ogląda ten drugi kanał, ale y, przy Becia gotuje. No ja uważam, że powinny być właśnie takie delikatne do gotowania, bo ja gotuję, a nie pokazuję y, paznokcia. I teraz tak, co, y, no i oczywiście musiałam zajść do Biedronki, bo to było, no bo to było po drodze, no.
No, po drodze, no.
<laughs> A że byłam na pazurkach na piechotę, no to tak. Kupiłam ser, czterdzieści trzy deko sera. Nie wiem, gdzieś mam paragon, nie pamiętam gdzie, ale mniejsza z tym. Ser, bo i była rzodkiewka, po złotówce była rzodkiewka. Taka nie za bardzo, ale akurat nam się zachciało. Wczoraj żeśmy o tym mówili, co nie, że zjedlibyśmy ser biały. My lubimy ser biały i rzodkiewka i, i szczypiorek. To też kupiłam szczypiorek. Szczypiorek nie wiem ile kosztował. Później tak, kupiłam dwa pstrągi. E, powiem wam, że my jemy dużo ryb. Tylko że nie za każdym razem wam pokazuję. Nie było akurat na e, tańszy, trudno, ale pstrąg musi być. Także będzie pstrąg, makrela też będzie. O, tutaj będę sobie przekładać. Kupiłam jeszcze te. One chyba siedemnaście albo osiemnaście złotych kosztowały.
Mhm.
Tak. Czy ja je ten... I słuchajcie, ja uważam, ja patrzyłam to, w, bynajmniej w mojej zmywarce ja nie widzę różnicy. Te droższe, co nie, te takie, zapomniałam jak one się nazywają, a, a te za trzydzieści osiem sztuk za siedemnaście albo osiemnaście złotych. Ja nie widzę różnicy, więc jeżeli nie widzę różnicy, to po co przepłacać? No i na trzydzieści osiem myć to taki kartonik mi tak średnio wystarcza na miesiąc czasu. Za siedemnaście osiemnaście złotych, tak. Także mi to wystarcza na tyle, bo e, my mamy zmywarkę e, tą, jak to się nazywa, to jest czterdziestka.
Mhm.
Na dwie osoby, słuchajcie, trzy jest wystarczająco. Codziennie w-, w-, wrzucam, wrzucam, Boże, włączam ją o, na, na noc.
I rano wyciągam czyste naczynia. Dwa razy to. Tego u mnie idzie dużo. Tego, tego i do łazienki yy, niebieskiego. Uważam, spróbowałam w Kauflandzie, kupowałam w Lidlu. Uważam, że te biedronkowe są najlepsze. Najbardziej przypominają mi takie ściereczki jakby bawełniane, które fajnie ścierają. I tego u mnie idzie dużo.
Bartuś? Coś tam grzebie.
Także tego idzie do mnie, u mnie dużo. Takie duże płatki kosmetyczne. A i powiem wam, że ten, te moje oczy dalej się nie przyzwyczaiły. Dalej mnie kuje, dalej mnie swędzi, dalej chce się drapać. Nie wiem, chy-, chyba, chyba to były spróbowane rzęsy i <laughs> chyba więcej już nie, za-, nie, nie założę. Pomyks do, do, do tych, do nóżek, do pięt. Makaron ryżowy, bo ostatnio robiłam zupę tą, jak to się nazywa, no, no, ry, tą z owoców morza i już, no.
I wiecie, że ja ją jem? No, w szoku jestem.
Została tylko już jedna taka malutka miseczka i koniec.
No. Jak ja nie lubię takich zup, tak ta mi smakowała.
No i wzięłam właśnie jeden makaron ryżowy, bo już nie mam. A ja ten makaron ryżowy tylko właśnie do takich owoców morza.
A miałeś powiedzieć, po co zostawiasz ogonki w krewetkach w zupie.
Fajnie by było, żeby były krewetki całe z głowami, bo one dają smak. Ale nie, no nie było, więc chociaż z ogonkami. Bo takich tych cał-, w ogóle bez pancerzyków to ja nie lubię krewetek, bo ten cały smak to oni już wygotowali wcześniej. Dlatego zostawiałam. Dwa razy sałata rzymska. Ona nie pięć złotych z czymś kosztowała. Także sałata rzymska, bo będą kotlety też. E, I dwa razy taka miks. Ja lubię dać łyżkę tylko tego, y, no, śmietany i, i kupiłam sobie zaraz, to idzie do wyrzucenia. Bartuś akurat poszedł do kuwety. I słuchajcie, jeszcze co kupiłam, pokażę wam. Czekaj, bo może nie, nie, nie położę tu na tym.
Ale one jeszcze nie noszone są.
A, no one są jeszcze nie noszone, tak. Tu o, pokaż, tu o.
To są nowe.
Tu na mnie o. I kupiłam sobie takie e, cichobiegi w Biedronce.
Mhm.
Kosztowały sześćdziesiąt dziewięć złotych. Tak, sześćdziesiąt dziewięć złotych. Słuchajcie, przymierzałam już. Czekaj. Wezmę tą gumkę ten. I pani w ogóle z Biedronki, bo ja tak zaczęłam je oglądać, a pani z Biedronki do mnie mówi, jak się pani zastanawia, to niech pani sobie weźmie, bo ona też ma i są bardzo wygodne, leciutkie i ona wzięła dla siebie i dla swojego męża.
No i dobrej firmy są.
No. I mówię, a to nie, no to ja tak samo sobie wezmę, bo coś szukałam takiego.
Pokaż Majci, bo jej się też podobają. Majcia?
Macia, zobacz, tu to, to są takie buciki, no takie, no.
Tak, o, tak już.
Jak stuka noskiem.
No, to, to też
Zatwierdzone?
zatwierdzone. To jest rozmiar trzydzieści osiem, bo ja taki noszę. Rzepy tu. Fajnie, bo ja mam tu bardzo wąską nogę.
Mhm.
Rzepy tu. I mówię, nie, za, te, za takie pieniądze to ja sobie... Bo patrzyłam w tym, ja w, nie w Rossmannie, patrz, zapomniałam. W Martensie.
Martensie.
W Martensie były po sto czterdzieści złotych. O. Fajne cicho biegi. Wyprofilowane fajnie. No. Ekstra. Bo ja, ja, ja tak jak mówiłam, ja wolę takie wszystko s-, s-, sportowe, co nie?
Mhm.
Także będę miała. A, i też ktoś tam prosił, żeby były hole zakupowe z ciuchami, z kosmetykami. Nie będzie u mnie takich holi. E, dlaczego? No bo są kobiety, które się lubują w tym, tak? I kupują non-stop. Ciuchy, kosmetyki, buty. One po prostu to lubią. Ja kupuję tylko wtedy, kiedy coś potrzebuję, naprawdę. E, a bardziej zakupy u mnie będą spożywcze.
Pokaż sukienkę. Od kogo?
Od Marty.
No.
No, także u mnie raczej, raczej takich holi z ciuchami to, to nie będzie.
Martuś?
Będą zaz-, będą hole wtedy, kiedy na przykład to właśnie takie cichobiegi, klapki sobie kupiłam, czy tam kurtkę coś potrzebuję, ale ja nie, my nie kupujemy tak tych ciuchów, y, ale mówię, ja nie mam nic przeciwko temu.
Mhm.
Jeżeli któraś z pań lubi, proszę bardzo, niech kupują ciuchy, kosmetyki, no bo, bo to lubią, tak? Dobra, a ja zabieram się, słuchajcie, teraz już za, za mięsko. No i słuchajcie, gaz nam się skończył. To nie jest, y, y, jak to się nazywa, y, lokowanie produktu czy reklama. My żeśmy, z, cały czas za to mówię, my żeśmy za to zapłacili, tylko chcę wam pokazać i naprawdę polecić, bo to jest fajne. I będę wymieniać ten, jak to się robi?
Nie tak, to do góry.
Aha, to do góry.
I już.
O, nabój wyciągnięty. My ten nabój wysyłamy do, tak, do nabicia.
My na Allegro.
Także tego nie wyrzucamy. Tu przysłał pan nam nabite, bo my zawsze, tak, my od razu trzy mamy i trzy wysyłamy. Tak. Czekaj, jak to, a nie.
Najpierw na dole.
Na dole, tak.
Tak, i zamykasz.
I zamykamy.
I już.
Koniec. Zamykamy to. I przez to nie mamy butelek plastikowych, a one nam się tak przydają.
I gazujemy.
I biorę tak, tak. Raz, dwa, jak jest trzy, cztery, pięć.
To jest fest gazowane.
To jest fest gazowane. Las, aż się, aż dym leci.
Patrz, aż dym leci.
Zakręcamy i my odstawiamy. I my mamy trzy takie butelki. Woda mamy z kranu, bo mamy bardzo dobrą wodę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No i najlepiej jak chwilę postoi, nie?
Tak, żeby chwilę postała. O. I dobra. I takim, i to idzie z powrotem tu, i to pójdzie do wysłania.
Do wysłania.
O. Dobra.
Szykujemy to, co lubimy.
Tak, teraz się widzimy już na, na kolacji. Co nie?
No, już, bo...
Byłam ten z Mają przed chwilą w tych nowych sandałkach, co kupiłam. I teraz tak, jeżeli ktoś, komuś się one podobały, to jeżeli są jeszcze w Biedronce, to idźcie sobie kupić, bo e, są, uważam, ekstra. Są tak wygodne, że normalnie szok. Także polecam. Nawet patrzyłam, czy jest rozmiar dla ciebie, co nie?
No nie ma.
Ale nie ma, bo największe jakie były?
czterdzieści cztery.
czterdzieści cztery. A niestety czterdzieści cztery na ciebie jest za, za małe.
Ja potrzebuję pięć sześć.
No. No, tutaj jest taki, a w sam raz, ja noszę trzydzieści osiem, numer buta i akurat jest, nawet ciut, ciut bym powiedziała, że są troszkę za, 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 za duże. Ciut, ale ciut jest minimalnie.
Podoba wam się nasz śpioch.
Śpioch znów przyszedł.
Będzie spał na siedząco. Bartuś? No?
Może komuś się wydać dziwne, że gotuję teraz ziemniaki. Ale to nie jest dziwne. Jeżeli macie cukrzycę, a chcecie jeść ziemniaki i chcecie, żeby wam nie skakał cukier za wysoko, bo po ziemniakach zazwyczaj jest wysoko cukier, to musicie je ugotować dzień wcześniej Normalnie odcedzić, dać sobie do ziemniaków, jeżeli coś tam dajecie, takie jak pire czy nie. I niestety wystygną i wsadzić je na noc do lodówki. Na drugi dzień możecie jeść, bo się robi, e, tam jest jakaś odwrócona skrobia, jakoś to się tak nazywa. I wtedy nie podnosi wam cukru, ponieważ tą odwróconą skrobię nasz żołądek nie trawi. I ja za-, zawsze tak robię właśnie, że gotuję dzień wcześniej ziemniaki, poczekam aż ostygną, wsadzam do lodówki, a później już możecie je odgrzać, możecie podsmażyć, ale one już wam cukru nie podniosą. Także jeżeli macie cukrzycę, to polecam w ten sposób. To nie, że ja sobie gdzieś tam wymyśliłam czy coś, tylko to mi mówiła pani diabetolog moja.
Tak jest.
Że tak właśnie powinni jeść cukrzycy. Damy jeszcze szczypiorku, co nie? Bo dużo damy, co będziemy sobie żałować.
Pewnie dużo. Szczawił dużo, dawaj.
No. Ktoś się pytał, gdzie kupuję te miseczki takie metalowe. Słuchajcie, to i y, w Dino często y, są, y, w Kauflandzie często są takie właśnie miseczki. Ja, ja bardzo lubię te metalowe. No.
Dino?
Tak, w Dino też były.
Aha.
Ja je bardzo lubię, bo one są y, lekkie bardzo. Co? Płaczek żydowski?
Bartuś. No i on będzie z nami tak stał. Tam mam pełne miseczki.
I będzie tak miałkał.
Będzie puszczał sygnały.
<laughs> No także po ja mówię, jak coś to polecam te sandałki, jeżeli jeszcze są gdzieś w Biedronce, a macie, a, a naprawdę są bardzo, ale to bardzo wygodne. Leciutkie i bardzo wygodne. Za nieduże pieniądze. Co?
Psy szczekają. No i śpią.
No, a my zaraz będziemy jeść na kolację i na śniadanie mamy.
No patrzcie jak slipa. Przysypie.
A jutro będziecie mieli co ja do tych zie-, ten, jutro wam puszczę przepis na kotleciki do tych ziemniaczków, <laughs> co, co dzisiaj ten sobie robię, co nie? Wstanę zaraz rano, na nakręcę przepis i, i wam puszczę.
Mhm.
No. Także coś jeszcze będziemy?
No chyba wszystko, nie?
Tak. Dzisiaj, dzisiaj, tak, dzisiaj tak krótko.
To wszystko pomieszasz.
Ja to wszystko pomieszam i będziemy mieć kolację. Chciałam, a jeszcze tam taka jedna pani pisała, żebym sobie zam-, ten, ukisiła rzodkiewkę. Jak tylko dostanę taką ładną, e, rzodkiewkę, taką, e, będę widzieć, że jest, e, świeżutka, to taką zakiszę. Tak nam...
A ja mam plana.
Jakiego plana?
A co ty myślisz o białej rzodkiewce? Tej długiej, na plasterki.
Żeby zakisić?
A,
No, kisił ktoś białą rzodkiewkę? Mówcie.
a, a, a może faktycznie, no?
Faktycznie, nie? Takie plasterki.
Tylko że powiem ci, że ja chyba teraz ostatnio nie widziałam tej białej rzodkiewki. Ale może być dobre, bo przecież ten, kiszą ci Chińczycy czy tam Koreańczycy?
No, oni wszystko kiszą, no.
Rzodkiew, no. Ale taką też chcę spróbować, tylko no muszę dorwać, żeby była taka super fajna, świeża i duża. To, to wtedy na pewno zakiszę.
Ciekawe, czy ktoś już kisił taką białą.
Bo my, my kiszonki lubimy.
Mhm.
Dobra. No.
Także co, kończymy, nie?
Tak, kończymy na dzisiaj.
No.
Dzisiaj króciutki filmik.
Króciutki. Więc to nie będzie taki króciutki.
Nie?
Nie.
Ja już nawet nie wiem, co my, słuchajcie, ja już się zaczynam gubić. Codziennie nagrywamy.
Bartuś sobie poszedł. Poszedł do ubikacji się napić wody.
<laughs> Bo leci do miski woda.
No. Także trzymajcie się.
Tak. Do zobaczenia, kochani.
Do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa, pa.